Problem natomiast jest taki, gdy zaparkujecie blisko jakiegoś murku. Kasia tutaj chciała otworzyć to okno. Jej pstrykło raz i tutaj haczy o mur. I teraz, żeby zamknąć to okno, musielibyśmy podnieść je na maksa do góry, żeby te trzy pstryknięcia zrobiło i z powrotem zamknąć. Teraz mamy właśnie problem, bo nie możemy tego okna zamknąć. Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj na zielono, proszę Państwa, a dlatego, że jestem w jaskini. Przyjechałem sobie sam do jaskini, żeby sobie pochodzić. W tej jaskini byliśmy już rok temu, więc nie będę jej nagrywał. Pokażę wam tylko, czy ona się nie zmieniła. Jak widzicie, się nie zmieniła. Dwie wycieczki klasowe przyjechały, dlatego taki hałas. A ja was witam. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Jestem na samym dole jaskini. Dzieci już poszły do góry, a ja słucham sobie muzyki i się relaksuję. Wstęp do tej jaskini kosztuje 7 euro, ale warto przyjść, zobaczyć te piękne wzory na ścianach. Zobaczcie, jak jestem wysoko w górach. Tam jest morze, a ja stoję tutaj i bardzo chcę dojść do tamtego miejsca. Tam jest taka dziura w skale. Mam nadzieję, że uda mi się tam dotrzeć. Idziemy. Ślisko. Jakaś lawina z kamieni tutaj przeszła. Słuchajcie, chciałem znaleźć szlak, ale nie ma. Więc tam jest droga, tam jest mój samochód. Idę prosto w stronę tej dziury. Jest bardzo zimno, to znaczy jest 20 stopni, ale tak wieje, że ten wiatr jest taki chłodny tutaj w górach. Więc czapkę ubrałem zimową. Zobaczcie, jak fajnie jest pochodzić poza szlakiem. Tutaj w ogóle nie ma szlaku. Te tutaj ścieżki, co są zrobione, to zrobiły kozy. I skoro kozy tutaj mogą sobie chodzić, to ja też chyba mogę, nie? Więc idziemy dalej. Jest tutaj mnóstwo bobków kozich. Stąd podejrzewam, że kozy tutaj mają swoje utarte ścieżki. Powiem wam, że tak szczerze to liczyłem, że znajdę jakiś szlak, że po prostu wejdę na jakiś szlak, który mnie tam poprowadzi, ale zobaczcie, zaczynają się strome skały, a ja nie mam żadnych zabezpieczeń, trochę się boję tam wejść, żebym nie zleciał, jest naprawdę wysoko. Mógłbym jeszcze tutaj iść, jakoś się tam powspinać, ale też jest już stromo, więc chyba sobie daruję, ale jeszcze popatrzę, może gdzieś tutaj coś ominę, bo naprawdę mnie kusi, żeby tam dojść. Słuchajcie, podchodzę tą górę z każdej strony, ale wszędzie się zaczyna taka wysoka skała. Tam już byłem, wracam stamtąd, też się kończy ścieżka. No nie da się, trzeba mieć tutaj sprzęt alpinistyczny, żeby wejść. Szkoda. Schodzę na dół. Jakby co, to nie jest rezerwat, to jest zwykły teren górski, więc można tutaj chodzić. Nawet jak się zejdzie ze szlaku.
Ale powiem wam, że widoki są niesamowite. Podjechałem tutaj samochodem i wystarczy wdrapać się trochę na szczyt tutaj, czy nawet do połowy. I widoki są niesamowite. Jestem już w samochodzie. Powiem wam, że często nam mówicie gdzieś tam pokątnie, że czemu już nie podróżujemy, że ten kanał KiKi Świat to już taki niepodróżniczy. Powiem wam, dlaczego już nie podróżujemy i dlaczego postanowiliśmy 2 miesiące po prostu zatrzymać się na jednym kempingu i tutaj sobie pomieszkać. Po pierwsze, ten rok był dla nas bardzo aktywny i dużo jeździliśmy z tą przyczepą i chcemy po prostu trochę odpocząć. Jesteśmy już zmęczeni ciągłym przemieszczaniem się z kempingu na kemping, więc postanowiliśmy sobie odpocząć na jakimś kempingu. Z drugiej strony wy mówiliście, znaczy jakaś tam grupa widzów, że o, znowu tam gdzieś jedziecie, ja tam wolę odcinki czy tam vlogi z kempingu, jak coś robicie w przyczepie, więcej rutyny w przyczepie, więcej takiego życia w przyczepie, więc z myślą też o tym też postanowiliśmy po prostu nagrywać z kempingu, jak to wygląda tak od kuchni. Teraz piszecie, że o, wy już nie podróżujecie, że ten kanał się zrobił taki ślamazarny, coś tam, coś tam. No nie wiem, kogo słuchać, czy tą część widowni, czy tej części widowni. Po prostu najlepiej słuchać siebie. No i jesteśmy na tym kempingu 2 miesiące, chociaż już mi się zaczyna nudzić, już bym gdzieś tam pojechał i pozwiedzał coś innego. Dlatego chodzę sobie po nowych miejscach, po takich górkach, po różnych tam jaskiniach, wracam do niektórych miejsc, bo mi się już po prostu zaczyna nudzić. No i tyle. Jestem teraz w przyczepie i chcę wam opowiedzieć troszeczkę o oknach tych nowszych, bo zobaczcie, o, wszystko jest fajnie. Jak chcemy je otworzyć, to trzeba nacisnąć, otworzyć, nacisnąć i otworzyć. I teraz jest taki patent, żeby było uchylone, to coś tam stryknie i się zatrzyma. Potem drugi raz pstryknie i tak mamy otwarte. Potem możemy jeszcze bardziej otworzyć i teraz mamy coś takiego. Zobaczcie, tak to wygląda na zewnątrz. No i żeby to z powrotem złożyć, trzeba podnieść do góry i to wszystko wraca. I zamykamy. Problem natomiast jest taki, gdy zaparkujecie blisko jakiegoś murku. Kasia tutaj chciała otworzyć to okno. Jej pstrykło raz i tutaj haczy o mur. I teraz, żeby zamknąć to okno, musielibyśmy podnieść je na maksa do góry, żeby te 3 pstryknięcia zrobiło i z powrotem zamknąć. Teraz mamy właśnie problem, bo nie możemy tego okna zamknąć. Szukałem tutaj jakiegoś zwolnienia. Nic tutaj nie ma, więc najszybciej Będzie odkręcić te tutaj dwa wkręty i tą szynę po prostu odkręcić i wysunąć do końca i złożyć to okno. Bo tak to bym mógł jeszcze przyczepą jakoś tam na moverze przekręcić w prawo, ale mamy przedsionek rozłożony i jak ja zacznę teraz przyczepą ruszać na boki, żeby zamknąć okno, to to wszystko nam się tutaj zniszczy i pourywa, więc odkręcamy te dwa wkręty. Chyba że znacie jakiś inny patent na zamykanie tych okien, żeby je nie podnosić do końca na maksimum i potem spuszczać. Dajcie znać proszę w komentarzach. No i oczywiście miałem tutaj śrubokręt i go nie ma. Zawsze pod górkę. Dobra, szybko odkręcę nożem. Mam nadzieję, że sposób będzie dobry. Bo nie wiem, gdzie jest ten... Oj, chyba się nie da. Dobra, nożem się nie da, strugaczką spróbujemy. Kurde, jak chłopaki z CarGo zobaczą, to mnie zabiją. No nie mam śrubokręta, gdzieś był i nie ma. No, wygina się, zobaczcie. Dobrze, znalazłem imbusa z krzyżakiem. Taki dziwny wynalazek. I ostatni wkręt wyjąłem. <laughs> Tak to wygląda, moi drodzy. No i widzicie, teraz mogę zamknąć okno przynajmniej. Dobra, okno zamknięte, czyli jakiś tam sukces jest. Ale teraz się zastanawiam, jak ja przykręcę z powrotem te wkręty. O, tak powinno być. Tutaj pasują dziurki, ale <laughs> no zasłania mi ta listwa dziury. Także nie wiem, co teraz zrobić. No będę musiał chyba przyczepę jednak odsunąć od muru. No i ostatecznie wkręciłem te wkręty, żeby się nie zgubiły i tak to zostawię. I no nie ma innego sposobu, bo tutaj nie odkręcicie tego, to jest jakoś tutaj przyklejone, tutaj jest nit, więc na dole tego nie da się odkręcić. Zostawiam to tak jak jest i za 2 tygodnie zmieniamy miejsce, to wtedy to przykręcę. Powiem wam, że Nadi rower się popsuł, dętka się przebiła, już na drugi dzień była przebita, więc coś tutaj było chyba fabrycznie popsute, więc wymieniamy teraz dętkę. Tym razem użyję plastikowej łyżki. Kiedyś używałem śrubokręta, to w komentarzach pisaliście, że źle robię, więc teraz robimy plastikiem, żeby nie zniszczyć koła. Tutaj jest dziura, jak widzicie, czyli nie wentyl, tylko gdzieś na środku. Będziemy kleić. Tu mam taką tarkę i taki zestaw naprawczy. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Jest nowy dzień, niestety powietrze zeszło. Muszę kupić nową dętkę. Idziemy z Szymusiem po nową dętkę. Ale się naszukaliśmy tego sklepu. I kupiliśmy już dobrą dętkę w sklepie Iron Bikes. Kosztowała 4,50 euro. Jak Nadia, działa rower?
No, działa.
Super. Teraz Ania się przejedzie. Zobaczcie, jak Ania jeździ. Za miesiąc będzie miała 5 lat. I już się nauczyła. <laughs> No, pomału, Ania.
Nie, stop. Stop.
Stop. Najgorzej Ani jest ruszyć. Jak już ruszy, to już jedzie. Pięknie, Ania. Spacerujemy sobie po promenadzie, ale mam taki szalony pomysł, żeby pojechać tramwajem do Alicante. To jest gdzieś z 15 km chyba.
Tak. Dzieci skakały z radości, nie?
Tak, bardzo się cieszyły. I stoimy teraz na przystanku i mam nadzieję, że zaraz tramwaj przyjedzie. Tutaj mamy rozkład 16:47, a jest 16:40, czyli 7 minut musimy czekać.
A my mamy bilety.
Nie, kupimy w automacie w tramwaju. Jaki to numer?
3.
3.
A my wsiadamy do...
A my wsiadamy tam.
A gdzie wy siadacie?
My stoimy, nie mamy miejsca.
My nie mamy miejsca.
Jesteśmy?
No, chodźcie. Tutaj, Ania, nie tu, nie tu. Ania, tu.
Ania.
Chodź, Ania. Idźcie. O, jakie długie schody. Jedziemy bardzo długimi schodami. Na samą górę. Kończą się te długie schody. Hop. To były naprawdę długie schody. Takimi jeszcze nie jechałem nigdy. <laughs> Idziemy, idziemy. Chciałem nagrać te długie schody. Naprawdę długie były, nie?
No.
I teraz musimy mieć z powrotem bilety, żeby wyjść przez bramki.
Of course.
Ania, piknij gdzieś tutaj. Nie wiem gdzie.
Nadia?
Tu, tu Ania, tutaj.
Przyłóż
Odwrotnie.
kodem kreskowym. No i Ania idzie.
O, otworzyło ci się, biegnij! Szybko! <laughs> O kurde.
Nadia teraz.
Czekaj, drzwi się zawiesiły, bo... Dobra. I jesteśmy w centrum Alicante, proszę Państwa. Już ozdoby świąteczne są rozwieszone. Tu i tu. Co, Ania?
Policja.
Policja? Musimy ich aresztować. Chodź, idziemy ich aresztować. Tutaj jak nie macie z kim zjeść obiadu, to możecie sobie usiąść przy stoliku z takim facetem sztucznym.
Normanem.
Nadia go nazwała Norman.
Jemy razem.
Cześć, Norman. <laughs>
Jemy razem.
No i trafiliśmy do restauracji. Na pizzę. Margaritę.
Namówiły dzieci.
<laughs> Tak, wszyscy jesteśmy głodni, więc przyszliśmy na pizzę.
Jesteśmy na głównej tutaj.
A tacie leci krew.
Tak, Szymuś mnie udrapał.
Mogę zobaczyć?
No.
Ale co ja zrobiłem?
No jak skakaliśmy, to mnie udrapałeś. Zajadamy pizzę, tak wygląda margarita. Za 8 euro. Trochę mała. Paella. Z kurczaczkiem.
I fasolą różną, nie?
Tata, zobacz!
Co? O, korek znalazłeś, super. Jesteśmy już pod ziemią. Jeśli chodzi o ceny biletów, to w strefie A kosztują one euro 45, czyli za naszą całą rodzinę daliśmy około 7,50 w
No właśnie.
Zgadza się.
jedną stronę.
W jedną stronę.
Czyli 15 euro w dwie. <laughs>
Kokosanki, oglądajcie tatę.
Nie, kanał Kokosanki już nie istnieje.
Istnieje, ale nie nagrywa.
<laughs>
Niestety nie robimy już kanału, bo nie mamy fajnych rzeczy, żeby wam pokazać.
Jak to nie macie fajnych dzieci? Wszędzie są fajne dzieci.
Rzeczy!
A rzeczy! Myślałem, że fajnych dzieci nie macie. No nie mamy fajnych rzeczy do pokazywania na Kokosankach, więc nie nagrywamy tam.
Nasz?
Tutaj, no nasz, tutaj wchodzimy. Uważajcie, nie wpadnijcie w dziurę.
Okej, szybko.
Siadaj tutaj. Tu, tu, tu.